Cześć, widzowie. Z tej strony Franek i w tym odcinku gramy sobie w Fortnite, ale oczywiście ja gram na klawiaturze, tylko do kontrolera mam przyłączone słuchawki. Ale jeszcze zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, a z góry dziękuję i to jest dla mnie bardzo ciężkie grać na klawiaturze, no bo ja ogólnie gram na padzie. Dlatego okej, potwierdź. Okej. No dobra, no więc chociaż zostawcie dla mnie tą łapkę, będziemy się trochę uczyć, dlatego to jest no dla ciężkie, no bo ja ogólnie jak nagrywam sobie dla was odcinki, no to na padzie, a teraz odmiana na klawiaturze i to będzie bardziej dla mnie taka nauka. A jak chcecie, żebym nagrywał z Minecrafta, no to zostawcie łapkę w górę lub napiszcie: Franek, chcemy, żebyś nagrywał z Minecrafta na klawiaturze. No bo... Ej, co to jest? No bo to nie jest, widzowie, aż tak trudne, ale no trochę jest, no bo... No bo ja szczególnie, widzowie, gram na padzie, dlatego no. Jakbyście teraz zaczęli, na przykład te osoby, które grają na klawiaturze, aby zaczęły teraz na padzie, no to też by była duża odmiana. A jesteśmy na laboratorium bojowym, a dlatego, że będziemy się uczyć budować różnych takich rzeczy, a nie żeby normalnie jak będziemy grać w gierce, to nas będą zabijać, ale oczywiście pod koniec sobie to wypróbujemy. Dobra, mamy tu PM-a. Pyk. Dobra, weźmiemy sobie pyk. Ogólnie, widzowie, przepraszam was, ale ja nie umiem za bardzo grać tak w Fortnite'a, dlatego no będzie dla mnie ciężko. Jak chcecie, żebym więcej tak grał, no to zostawcie łapkę w górę. No bo podłączyłem już klawiaturkę i sobie gram, to nie jest na padzie. No bo ja nie jestem jakimś najgorszym graczem w Fortnite, ale no nie umiem za bardzo grać. Dobra, mamy jakieś itemy. Możemy już pierwszego sobie... Już pierwszych dwóch botów. Dobra, no nie no. Tak się nie da grać. Kurde, ale to jest ciężkie. Dobra, dwóch zabiłem.
Uff, dobra. O nie, bo zaraz zginiemy, zaraz zginiemy. Szybko jakieś leczenie. Ej, to się sprintować, czy znaczy jak? No chyba tak. Na wilku się nie da sprintować. Na klawiaturze, a jak da się, no to widzowie napiszcie, no bo ja nie wiem. Jak ja wam mówię, no ja jestem początkującym na klawiaturze. Trochę drewna nam potrzeba. I chyba już będziemy powoli się uczyć budować. Dobra, no czyli weźmiemy sobie pyk i budujemy się do góry. No bo nie jestem najgorszy w budowaniu, ale też nie jestem najlepszy. A i mam 25 HP. Dla zabezpieczeń, jakby chciał jakiś tu wilk wejść. Ej, ale czemu ja spadłem? Czemu ja spadłem? Dobra, ja nie rozumiem tego. Czemu ja spadłem? Dobra, to sobie może tu polecimy. Właśnie dziwi mnie to, że albo Fortnite Epic Games dodało coś takiego, że po prostu czasami się te budowle zawalają, ale to by było... No po prostu by bardzo dużo graczy przestało grać w Fortnite, jakby tak naprawdę się stało. Ale Epic Games to może wszystko robić. Okej, pompa. Dobra, teraz widzowie inny challenge'ik. Patrzcie. Dostaniemy jednego pomocnika. Jednego pomocnika. No więc jest lipa. O kurde. No, nie no, na klawiaturze to się zdecydowanie ciężko gra. Ciężko się gra. Ja się tak boję. No bo nie umiem grać za bardzo na klawiaturze. Dlatego no to jest ciężkie.
O, dobra, ma. Dobra. Kolejny. Nasz jeden. I... No kurde, ale... Ciężko jest. Tak po prostu mogę wam powiedzieć, że jest ciężko. Ale no ja widzowie cały czas ginę, no nie wiem. Jak chcecie widzowie mnie nauczyć grać na klawiaturze, no to napiszcie, ja chcę cię nauczyć na klawiaturze grać. No i napiszcie swój nick. I wtedy ja was dodam do znajomych i będziecie mogli mnie nauczyć na klawiaturze grać. Dobra. Pobiję się z nimi. Nie. A to jest beznadziejne, ja nie mogę. Ech. Dobry. No, dobra widzowie, mi się wydaje, że po prostu gdzieś polecę indziej. Dobra, nie wiem, tak po prostu będę sobie leciał, a mapa jest na... Dobra widzowie, ja nawet nie wiem, na czym jest mapa. Na E? Nie. Na S też nie. Z? Nie. X? Nie. C też nie. O, na M jest mapa, tak? Tak, mapa jest na M. No dobra, no to mam jest już nad Daily Bugle. Czyli my gdzieś tu. Czyli max to myślę, że tu polecimy. Mi się tak zdaje, patrzymy. Nie. Max to widzowie tu możemy dolecieć. A jednak tu jest git.
Dobra. Pyk, biegniemy, shift. Ej, okej. To mamy jakieś hity. Otwieramy skrzyneczkę, PMik i flara. Okej. Ale no jak mamy flary, no to nie, no to by było to beznadziejne, dlatego nie robimy tej rzeczy. Heavy. Okej, możemy sobie popróbować strzelanie, ale to myślę, że będzie beznadziejne. Dobra, my się będziemy tu leczyć, spojrzymy sobie. No dobra, no to mapka. Jesteśmy na górze, no to możemy sobie pójść a na Trocinowy Lotos lub na jaskinię Ubawu, ale też na Cicha Cieśnina, ale mi się zdaje, że jaskinia Ubawu to będzie najlepsza, no najlepsza miejscówka, widzowie, mi się tak zdaje. Dobra, to wszędzie ulepszone skrzynie, okej. Pyk. Kolejna. Ej, ale same snajpy z tego wypadają. Dobra, to my będziemy stąd wychodzić. Dobra, jaskinia Ubawu jest już zaznaczona. Tak, okej, no to będziemy lecieć. Ej. O, dobra.
Okej. To się widzowie bardzo stresuję. No bo ja za bardzo nie umiem grać na tej klawiaturze. Odcinek trwa już 12 minut. To możemy zrobić widzowie do 20 minut ten odcineczek. A kanału, jak chcecie drugą część, to napiszcie w komentarzu druga część. I jak to napiszecie, no to wtedy ja to czytam i spróbuję zrobić tą drugą część dla was, kiedy będę w domu. Bo no ja wyjeżdżam bardzo często widzowie na działkę, dlatego ten, bo dzisiaj właśnie o 14 wjeżdżam, dlatego no nie będzie mnie. Nie będę mógł tego nagrać szybko, ale jakoś to nagramy widzowie. My nie damy rady. Dobra, no to myślę, że o tu gdzieś... Dobra, są kulojazdy, właśnie o to mi chodziło widzowie. I będziemy sobie słuchać pioseneczki. Aha. Dobra, ja nie wiem, co tu się wydarzyło, ale po prostu no nie mam słów. No nie, no kurde. Kurde. Dobra, nie no, bo to się nie opłaca, ja tu już wracam.
Dobra, nie no, widzowie. Dobra, jesteśmy tu. Mi się zdaje, że jak wypadnie znowu to, no to chyba będzie trzeba zgłosić do Epic Games. Patrzcie. Okej. Dobra, ja to chyba po prostu będę sobie tak jechał. Ale chyba naprawdę tam to jest, widzowie, zepsute. I trzeba zgłosić do Epic Games. Mi się tak zdaje. O, patrzcie. Nic nie robię, odkładam ręce. Okej. Ogień. Co? Nie wiem, widzowie, czy wy to widzieliście. Muszę się podciągnąć do góry, żebym w tamtej wodzie nie tonął, ale już wam mówię, co się stało. Mi się zdaje, że widzieliście, ale ja normalnie wypadłem stamtąd. Normalnie to się zapadło. Dobra, nie, bo to się nie opłaca. Pyk, pyk. Co to jest?
O! Ale się widzowie tego przestraszyłem. Dobrze idę? Nie, źle idę. No i dobrze. Dobra, i dalej się bawimy. Aha. Okej. Nie wiem czemuś. Bo tam w sumie by fajnie było. Nie, jest git, że takie spowolnienie jest, jest git. Ale też mnie dziwi to, jak to właśnie robi, że to tak popycha. Dobra. To było chyba gdzieś tu. A nie zaczepiłem. A nie do góry? Okej. Co? Dobra, nie wiem. No oczywiście bierzemy nową kulę, która ma więcej energii. Dobra. No nie wiem, stąd uciekamy, bo chcę wam pokazać trik. Nie wiem, czy oglądaliście mój film z takim trikiem, że na przykład patrzcie, że jak cały czas będziemy tak trzymać, ale no musimy trochę baterii zużyć, no więc będziemy tak specjalnie wszystko robić.
Tak. Nie wiem, czy nadal jest ten taki bug. Ale chociaż sobie go zobaczymy. Ale mi się wydaje, że Epic Games usunęło już ten taki bug z tym. Bo jak nadal jedziecie kulojazdami w grze, no to wam ten bug pokażę. To po prostu kiedy macie malutko tu energii, to trzymacie cały czas przycisk, żeby się tak odbijać, bo nie wiem, czy wy gracie na padzie, na klawiaturze, na Xboxie, no nie wiem, na czym gracie. Ja gram teraz na klawiaturze, no to to jest ten największy przycisk, jakbym chciał skakać. Może to jest ten przycisk. Dobra. Mam mało energii. Kiedy wam będzie się świecić na czerwono, już możecie teraz to zaczynać, ale ja jeszcze sobie trochę tak poczekam. O, mało energii. I teraz naciskamy właśnie ten przycisk. U mnie jest do skakania ten przycisk, którym skaczecie w Fortnite. Jak teraz jest tak naciśnięty, to zobaczycie, że ta energia, dopóki nie puścimy tego przyciska, no to będzie. Zobaczycie, czy to nadal działa. Dobra. Dobra, działa. A nie, jednak nie działa. I dziękuję za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. Cześć!